Hej, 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 witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kapitan Radzio, a dzisiaj mam dla was do zaprezentowania powtórkę na V C siedemdziesiąt dwa zero jeden K. Oczywiście tym razem będzie to moja powtórka, także przejdźmy już do bitwy. Potyczka na mapie Winnice w trybie właśnie bitwy spotkaniowej. Losowanie cztery dziesiąt, pięć dziesiątek, dwie dziewiątki. Mój plan na bitwę, zagranie dosyć spokojne. Pod środek sobie podjechałem pod bazę B. Oczywiście tutaj bazy B nie ma teraz, ponieważ była to bitwa spotkaniowa, a nie dominacja. V K K, czy jest to dobry czołg? Jak dla mnie jest to czołg dosyć słaby, przeciętny. Co o nim mogę jeszcze powiedzieć więcej? No, setką mi się trochę lepiej gra niż tym czołgiem. Bardzo długi przeładunek, siedemnaście sekund. Pancerz coś tam potrafi odbić. Um, no i to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten czołg. Depresja działa, jest jako taka, ale mogłaby być oczywiście troszeczkę lepsza na boki. No niestety jest dosyć przeciętnie z tym. No i dobra, podjechaliśmy sobie do krzaka na początek. Oczywiście bitwa spokojnie będzie rozgrywana. Tutaj już dostałem spota od tego E pięćdziesiąt. No i tutaj wyjazd, zobaczmy, S sto nie uda się, ale S T I już tak dosyć stokowe to S T I z działem od I S A trzeciego zapewne. Dostaję strzał za sześćset trzydzieści dziewięć, pierwsze, pierwsza była sprzedana. Tutaj mam E pięćdziesiąt z lewej strony. Zaraz uda mi się go strzelić. Zobaczmy. Tak jest, bok wieży pięćset, pięćset osiemdziesiąt około polosowało. Tym razem troszeczkę słabsze losowanie. No i sobie dalej gramy na tym środku. Już jeden czołg przeciwnika został zniszczony. Tutaj wyjeżdża S sto. Próba strzału. Wyjeżdża, pokazuje się S T I. Fartowny strzał, że to trafia. pięćset sześćdziesiąt trzy uszkodzenia. Generalnie ten czołg to takich strzałów zazwyczaj nie trafia, no ale tym razem się udaje, więc oczywiście jest na plus. Tutaj S sto się pokazuje, troszeczkę atakuje tutaj przeciwnik. Będzie strzał w bok, udaje się przebić za niecałe sześćset. No i teraz myślałem, że sobie strzelę w tego Batchata, myślałem, że tą esetkę już ściągną w tym czasie. Ale co się okazuje? Co się okazuje? No właśnie, Batchat się chowa, a S sto dalej żyje. Butek zamiast strzelić z H E K, strzela z A P K niepotrzebnie. No ale udaje się go dobić za sto trzydzieści, także jest dobrze. dwa jeden póki co wynik bitwy. Um, tutaj zauważyłem, że trzeba będzie pomóc troszeczkę temu I S owi siedem naszemu. Tutaj właśnie widzicie te problemy z tym opuszczaniem działa.
No ale trzeba będzie jakoś tutaj pomyśleć, jakby to tutaj zrobić. Nawet z H E K jak się uda strzelić, to już będzie dobrze. Zobaczmy. Tak, jest H E K za sto dziewięćdziesiąt trzy, zawsze do przodu. dwa tysiące siedemset damage'a na koncie, jeden frag póki co. Podjeżdżam troszeczkę bliżej, żeby już nie mieć tych problemów z opuszczaniem działa. Tutaj będzie strzał chyba Visa siedem z tego co pamiętam. Tak jest, będzie hit w bok wieży, wchodzi za czterysta osiemdziesiąt cztery. No i cofamy. Myślałem, że ten I S siedem nasz go zniszczy, ale co się okaże później, jednak mu się to nie uda. Tutaj schowamy się przed Batchatem. E, teraz próba z H E K dobicia tego I S A siedem. Nasz I S siedem niestety zaraz wyparuje, nie przebija I S A siedem. Dostaje strzały od Batchata. Jeden, drugi strzał. No i nie udaje mi się niestety dobić tego I S A siedem. A straciłem przy tym pięćset H P, więc trochę nie, niekorzystna wymiana dla mnie. S T jeden tam w międzyczasie zginęła. Wynik bitwy trzy do czterech. Jeszcze jest bitwa do wygrania. Tutaj I S siedem wyjeżdża. Całkowicie niepotrzebnie to zrobił. Gdyby tego nie zrobił, byłby nadal żywy pośród nas. No i cóż, dobrze, że dużo hajków na tym czołgu wożę, bo one się akurat przydają. Zawsze tutaj po, po te trzysta dwieście można bić przeciwników. No i cóż, tutaj myślałem, że ten Batchat wyjedzie na tego obiekta dwa sześć trzy, ale stwierdziłem, że zaraz będziemy strzelać we czwórkę. Póki co sprawdzałem, czy nie dostaję spota, jednak to się nie, nie działo, więc tak to mniej więcej wygląda. No i dobra, teraz wyjazd tutaj bardziej z prawej strony, żeby mieć dobre bicie na E cztery. Myślałem, że grill będzie przejeżdżał. Jest strzał sześćset dwadzieścia siedem. E cztery spływa do garażu. Dobrze, ten dwa sześć trzy nawet zagrał, ale niestety niedługo go nie będzie. Coś tam jeszcze spróbował zrobić, udało mu się coś tam porobić jeszcze. Także zawsze na plus, jest troszeczkę łatwiej do wygrania bitwa. No i tutaj próba z hajkiem. Czekam na grilla, aż wyjedzie tam. Mogłem zaryzykować blinda w Batchata, ale tego nie zrobiłem. Ze względu na to, że grill jest akurat w tej sytuacji ważniejszy do zniszczenia. On mnie może łatwiej przebić, ale Batchat akurat może mnie objechać. Na szczęście nie byli to jacyś wybitni gracze. No i grill wyjeżdża. Tutaj fartowny dosyć strzał, czterysta sześćdziesiąt pięć. Tuż po tym jak się chował, udaje się go trafić. Tutaj odbijam od Batchata złoto. No i grill podjeżdża, on chyba za tym kamieniem się schował, z tego co pamiętam. Także tam będzie sobie stał. No i tutaj próba wyjazdu, nie wiedziałem, czy tutaj jest, czy go nie ma. Dostaję spota, więc myślałem, że tu ten Batchat mnie wyświecił, także na pewniaka daję do tyłu.
No ale po chwili, co się okazuje, Grill jednak jest za tym kamieniem. Na szczęście nie udaje mu się mnie trafić. Ja również nie byłem na to przygotowany. Tym razem wyjeżdża, ja już tutaj cyk, udawałem, że go nie widzę. I zniszczyłem kolejny pojazd przeciwnika. Trzeci frag, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt na koncie damage'a. Tutaj Batchat się ładnie odbija, cały magazynek odbił ze zwykłych pocisków. Hajk przygotowany, czy wejdzie, wchodzi za dziewięćset. No i uciekamy przed Batchatem. Teraz wjeżdżam w bazę, żeby sobie myślał, że chcę przejąć. Myśli, że nie zdążę przeładować. Tutaj mnie przebija raz, przebija mnie drugi raz. No i tutaj nie wiedziałem, o co mu chodzi, ale dało mi się staranować. Cztery fragi, pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa uszkodzenia. Nawet gdyby nie to, że się staranowaliśmy, to myślę, że zdążyłbym przeładować i go zniszczyć. No i za bitwę otrzymałem odznakę mistrzowską asa pancernego, specjalistę oraz duży kaliber. Jeśli chodzi o wynik zespołu, tutaj dwóch graczy zagrało nawet coś, reszta nic nie zagrała. Przeciwnicy, Batchat, Krill coś zagrali, reszta oczywiście nic. No i wyniki szczegółowe to na szybko, jak ktoś chce, to sobie zatrzyma materiał i sobie zobaczy. Kredyty oraz punkty doświadczenia i nagrody. No i to by było na tyle w sumie w tym materiale. Ja Wam serdecznie dziękuję za jego oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Na razie wszystkim, hej!